Nagrywamy Minecrafta. Jeśli chcecie następną gierkę, to polecam dać lajka.
No.
Wtedy. Oczywiście dzisiaj na kanał wpadnie trochę filmów.
No.
I no. A więc nie mamy co gadać i zaczynajmy. Przepraszam, widzowie, że przerwałem, ale coś nie wiem, jak mi się no to zrobiło, ale jakoś oczywiście wszystko tak, legit, żadnych cheatów. Znaczy, dobra, to sobie weźmiemy. I no, jak widzicie, będziemy grać na lub nie widzicie, będziemy grać na normalnym świecie, ale zapowiadał się Skyblock. Musiał być taki seed akurat. Dobrze, widzowie. Dobra. Aha, dobra. O, patrzcie, owieczki! Aj, tego dwie. Dobra, widzowie. Musimy zrobić tą owieczkę niestety. Goodbye. Owieczka. Mamy już jedną wełnę. Ups. O! Jest następna. Dobra. Jeśli słyszycie coś tam w tle, na przykład jakieś tam szczekanie, to wiem, sorry. To psy, bo jesteśmy właśnie u mojego kolegi.
Cześć.
Filmy są wtedy, jak mam czas. Dobra. O, lawa tam była.
No, a ja to co?
Dobra, musimy iść zebrać. O czym mówisz?
Czy będę grać?
Tak. O, oczywiście, widzowie, dzisiaj gramy na zmianę.
Zobaczymy, jak nam pójdzie, kto będzie lepiej grał. Ocenę dacie w komentarzach. Możecie zagłosować na mnie oraz na Wojtka.
Tak, ja.
On gra w taką inną grę.
Chwilowo, no żeby mi się nie nudziło.
Jeśli to się nagrywa, widzowie, to przepraszam. A, dobra, wszystko się nagrywa. Dobra. O, jaki fart, widzowie, widzicie to?
Ej, zbierz, no drewno zbierz.
A, no właśnie.
Bo już masz na łóżko, a no podstawowych no rzeczy, no nie ma.
Widzowie, wybieramy się w przygodę później. Oczywiście, jak to mówić? Ale nie mam żadnych emotków. No, wyjdź. No. Oczywiście bierzemy takie drewienko.
Ej, na tym no sydzie, no może być panda.
Tak. Wiem, ale są też arbuzy. To dobrze. Widzowie, nawet bardzo dobrze. Bardzo dobrą gospodarkę wtedy byśmy mieli. Oczywiście filmy mogą być też oczywiście jak zażyczycie. Na pewno nie w środę, bo w środę nie mogę, bo mam zajęte dni. Nie będę wam mówił czemu. Nie, pozbieram sobie arbuzki.
Zrób no crafting, pamiętaj.
Tak. Jak dobrze widzicie lub nie widzicie, widzowie. Przepraszam, widzowie. Dobra, witajcie ponownie. Jeśli będziecie chcieli drugą część, to oczywiście mówcie.
No bo robimy części.
Tak.
Co ileś tam dni. Raz z Wojtkiem, raz nie. A tak naprawdę wasza decyzja, z kim wolicie, żebym nagrywał. Z Wojtkiem czy ja sam? Oczywiście piszcie w komentarzach.
I no wybierzcie mądrze.
Wybierzcie, ale może będziemy też z tego jedną... Z kimś też będziemy nagrywać, nie tylko z Wojtkiem i ze mną. Dzisiaj zrobię dwie części.
Nie?
Mhm. Codziennie jak będę chyba nagrywał film, to będę nagrywał dwie części. I dopóki nie pokonam Ender Dragona, będą te części kiedykolwiek. Oczywiście biorę to. Mhm. A tutaj już się podkopię, widzę. Będę na razie prowadził życie na wyspie, żeby nie było to takie łatwe.
No
Za chwilę się widzimy, poczekaj. Dobra, przechodzimy do gry, widzowie. Poruszając temat. Fajne. Zaraz będziemy grać wszyscy na zmiany. Właśnie dołączyła do nas jedna osoba.
Moja, no siostra moja.
Siostra. Siostra Sikorka. Siora Sikora.
No bo my jesteśmy trojaczkami.
Ten film będzie trochę długi. Widzowie. Oczywiście gramy na telefonie. Możecie wpadać też na mój drugi kanał. O nazwie Kuba Popro.
Co? No mam plan na tym kanale drugim też być.
Jesteś.
Ten drugi?
Dobra, widzowie. Jakbyście naprawdę chcieli te filmy w Minecraft, możecie mówić.
Czekajcie.
Cześć!
Dobra, widzowie. Dobra. Uj.
Komu się suwa?
Dobra.
I do tego jeszcze jakiś głupi kolejny, niemądry kolejny pies wyszedł mi i zaczął na mnie szczekać.
Zrobię tu.
Ale ja go olałam i starałam się nie stresować i idę dalej z tymi moimi batonami i nagrodami. A ten pies na mnie szczeka, no dobra, olałam.
A mama
I ja coś sobie zrobię, widzowie.
ma i wiesz, co się dzisiaj wydarzyło?
Nie wiem.
My jedziemy do Dino, a jakiś no pan, no
Oj, widzowie, robi się ciemno.
i zrób no łóżka.
No mam już łóżko. Dobra, widzowie.
To idź spać.
Nie będziemy przedłużać.
Po co?
Aha, to się rozwala. Dobra, idziemy spać. Oczywiście piękny zachód słońca, bo jak to Minecraft. Dobra, wstajemy. Oto nowy dzień. Oczywiście będziemy to prowadzić
A kiedy ja?
jak ja zdobędę żelazo. Albo nie wiem kiedy. W następnej części będzie grał Wojtek.
Co?
Tak, będziesz ty grał.
W następnej?
Tak, będzie. I oczywiście będzie dzisiaj.
Co? Po co? Czekaj.
Dobra, widzowie. Muszę też o... No, cyk. Cyk.
Co?
Cyk. Dobra. Gobl, gobl. Nie? Tak! Mały zombie podwodny, what?
Kuba,
Tak.
zapraszam cię na moje urodziny do bawialni Nikuś.
Przepraszam, widzowie, poczekajcie. Dobra, widzowie.
My zostajemy sami.
I akurat zostaliśmy nasza banda.
No gramy sobie, gramy, gramy.
I akurat przyszła nasza banda, czyli został Szwagier, został Antek, zostałam ja, została Amelka, została Julka, a Zocha jeszcze poszła. I zostaliśmy tam, że i piątek sami. No,
No i będę potrzebował też łopaty, bo seria będzie trwać, dopóki nie zniszczę Ender Dragona i dopóki gdy nie powiększę tej wyspy do tamtąd.
nie powiem, skoro to poprzedstawiane, jak ja pojechałam, to Amelka do mnie na rozwojenie mówiła do tych więzi. Wcześniej jak ja jeszcze byłam, to drugie to Antek ma taki nawet
I zaklepię tutaj te morze.
i akurat mi się udało, żeby się wypisał.
No to ta seria się nazywa Bezludna Wyspa.
Takie.
Jaka bezludna. Jest tutaj człowiek.
No, tylko ty. Bez no cywilizacji.
Aha, jeśli chodzi o to, to tak. Oczywiście będziemy musieli też iść po żelazo, widzowie. Nie, i też po węgiel. A!
Wungiel.
Widzowie. Lecimy tam, bo widziałem tam węgiel na początku filmu.
Jetpack mam.
To dobrze. Czekajcie. Ten film już 14 minut praktycznie trwa.
Mam. Bo jest no dużo cięć.
To fakt. Trochę. I mamy oto, widzicie co.
Nie, bo Wojtek, nie, bo słuchaj.
Jeśli słyszycie krzyki w tle, to... Żelazo! Żelazo, widzowie!
Kamień, kilof, żelazo.
Mam kamienny. Ale kobieta...
To wiesz co robić, co?
Ja. Chcecie... Jeśli chcecie film... Chcecie z innych gier, oczywiście piszcie w komentarzach. Jeśli zobaczę dużo wyświetleń na naszych filmach, to filmy będą pojawiały się częściej.
Widzowie. Jeśli oczywiście zostawicie lajka i subka.
Jest dzwoni.
No.
To teraz...
Ale to ty mi wziąłeś od cioci. Bo chciałam, żebyś podtrzymała.
No to trzeba było sobie wziąć, odebrać.
No ale jak ja się pytam, gdzie jest mój telefon, to powiedziałeś, że masz w torbie. Że już masz go. No to ja stwierdziłam, no to mam, to idę.
Skoczek. Budki.
No i mama mi go wzięła w torbę, ja jej nie
Ojej.
Ale proszę. Masz?
Masz no żelazo?
Prawie.
Dawaj żelazo.
Gdzie jest to przeklęte żelazo? A, mamie.
To no co mówiłeś?
Że mam żelazo.
Nie. Że kiedy znajdziesz żelazo, to ja.
Nie. Bo w następnej części będziesz ty grał.
A ta druga część to będzie no dzisiaj?
Jutro.
Jutro to nie będziemy się widzieć.
Ja nie żartuję, widzowie. Oczywiście te filmy z tej serii. Dwa filmy w jeden dzień. Oj. Oczywiście jemy ten płot. I lecimy.
World of Warcraft. Play hard.
Dobra, widzowie. My oczywiście nie jesteśmy nubami.
O. A ci nie miałeś.
Co? Co miałem?
No i co?
Będzie ci potrzebne do enchantu.
Ja nawet expa praktycznie nie mam.
Tworzę własny dom. To już nic.
Sorry, że nic nie mówię, ale nie mam co.
Są dobre, Wojciech.
Więc jest tak cicho.
Co?
17 minut mapa albo chodzi cały czas, a potem oddał.
Co?
Dobra, idziemy do tego. Dobrze.
A.
Ja nie dobrze, zaraz dam. Ja też bym dała.
Patrzcie, papuszka.
Bo się tak nie się rzuciłam 18. Bo się ile się może? Przecież nie wiem.
Patrzcie, arbuzy.
Bo mamy jakieś tam na Kubę, mamy jakieś tam w ogóle ja nie wiem. I ludzie normalnie do sobą odpowiadają, ja mówię, ja nie wiem, o co chodzi, nie? Mamo, musisz mnie informować serio na bieżąco, bo ludzie mi płacą za jakiś pokaz, a ja nie wiem w ogóle, o co ja chodzi.
A i mama, gdzie mama, gdzie 9 zł na teatrzyk.
No, przeczytaj bardzo.
Ja.
Dobra, widzowie, musimy iść jak najszybciej spać. Tylko jeszcze trochę zabrę drewna. Szybko, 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 szybko. Szybko speedrun! Patrzcie to. Speedrun. Speedrunek do łóżka. Patrzcie, widzowie, będę sobie kakałem handlował.
Ej, okej, to zmienię sobie kolor. Tu.
Patrzcie, widzowie, jak to szybko rośnie. Tutaj już jest gotowe.
Spać. O.
To będzie trudne, widzowie, dobra, śpimy. Poczekajcie.
Twój telefon się rozładował.
Dobra. Dobra.
No i
To już by było chyba na koniec pierwszego odcinka. Praktycznie.
I no.
Kończymy ten odcinek. My już się widzimy za 5 minutek. Nie no, co ja już niedługo. Ja wrzucam ten film i publikuję nowy. Widzimy się już za chwilę. Pa!